No siema, mordo. No jedziemy rozkurwić ten bank. Ile jest ochroniarzy w środku? Nas jest tylu samo, dobra, jedziemy. No to kurwa jedziemy.
Parkuję na ręcznym pod bankiem Audi, wbiegają do środka czerwone kominiarki, podchodzę do kasy, kopytem celuję w pysk i mówię: wszyscy leżą na ziemi zesrani, ochroniarzowi krew leci z bani, Borixon w rękach trzyma dynamit, wyjebał was kosmos, gang z Albanii. Ściąga swego męża dziwko złote okulary, bo mam takie same, zawsze chciałem mieć dwie pary. Dawaj to kurwo, bo ci zajebie z bani, a ty skurwielu pakuj hajs do Samary. Ram pam pam pam, jep jep jep, szukam Alibaby, gdzie on jest? Pytam Borixona, gdzie on jest, a on po drugiej stronie już wali sklep. To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. To jest Albanii Gang, dwóch chorych MC i chory producent, muzyczne pierdolnięcie. To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. To jest Albanii Gang, dwóch chorych MC i chory producent, muzyczne pierdolnięcie.
Na mojej mordzie czerwona kominiara, płacz kurwo w funtach, złocie i dolarach. Wsadzam w mordę karabin jakiejś babie, to jest napad na bank, zaraz będzie po sprawie. Jak ci się podoba mój czerwony kolor, nie bój się nic, zaraz biorą cię na ojom. Nagle wpada z kopytem byku, popek się wydziera w jakimś innym języku. To jest gang Albanii, krótka piłka, wódka, karabin, kokaina i siłka. Pop przypadkowo strzelił komuś w łeb, bardzo przepraszamy, to była pomyłka. Zawsze jest chwila, żeby pozdrowić fanów, nawet jak gang wali z siana baranów. Szybki napad na bank C'est la vie, kończymy robotę i zamykamy drzwi. Ege, szege, druko, ciolo, masta, chujo. Bank rozjebany, wszyscy wyskakują. Silnik odpalony, nasze Audi ryczy. Strzelam w powietrze, ktoś ucieka po ulicy. Wszyscy zakładnicy zostali w banku, siedzą pod ścianą usrani ze strachu. Pizda do dechy, lecimy na full, niech żyje ganga, na czele król.
To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. To jest Albanii Gang, dwóch chorych MC i chory producent, muzyczne pierdolnięcie. To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. To jest Albanii Gang, dwóch chorych MC i chory producent, muzyczne pierdolnięcie.